Dziś zapraszam na film, na którym opowiem Wam troszeczkę o szlifierce takiej, jakby to powiedzieć, mimośrodowa, ale ja to nazywam oscylacyjna. Firmy Kraft and Dell. No dobra, to teraz tak, już, już teraz widzicie, ona ma tutaj e, otwory w tych, e, jak to matce na, na rzepy i do tego stosujemy specjalne tarcze, które też mają otworki. O, i wtedy możemy sobie tu założyć taką osłonkę. Ta osłonka, ktoś zaraz powie, a tu wciągnie. Nie, nieprawda, bo tutaj jest y, usztywnienie, tu jest sztywne i po to, żeby to nigdzie nie zaciągnęło. Przewód no jest jakiś taki, ja wiem, półtora, dwa metry. Półtora na pewno ma, a może i dwa. Obroty ma regulację, to teraz Wam przeczytam, co tu jest napisane, bo to nie bardzo będzie widać. Moc jest tysiąc dwieście watów. No nie wiem, czy to ma tysiąc dwieście watów. Napisane jest tak, że no może ma. A obroty ma od czterech tysięcy do czternastu tysięcy regulacje. Na rozmiar tarczy jest sto dwadzieścia pięć. Skok oscylacji jest dwa i trzy milimetra. No a regulację, tu jest u góry włącznik, a tu u góry na boku jest regulator obrotów, czyli na jedynce mamy cztery, a na szóstce, na szóstce mamy czternaście. No także taka mała poręczna, dodatkowo tutaj można trzymać dwoma rękoma i sobie szlifować. O. No ta troszeczkę była używana, ale też powiem Wam niedużo. No ale jak jest, to jest, teraz już zostaje. To szlifierka mimośrodowa firmy Kraft and Dell. Także dziękuję.